Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, sia lodato Gesù Cristo, na wieki wieków. Amen. Sempre sia lodato. Kochani moi, oto jesteśmy w Wenecji, właśnie w miejscu niedaleko Bazyliki Świętego Marka. Oczekujemy jeszcze, nim rozpoczniemy przejazd z obrazem Matki Bożej. Cieszymy się bardzo, że możemy być właśnie tutaj, w tym miejscu i teraz, aby w szczególny sposób jeszcze, nim wizerunek Matki Bożej w niebowziętym dobrego początku wyruszy w podróż do Polski, jeszcze tutaj z Wenecji wspólna modlitwa. Cari fratelli e sorelle, allora vi saluto, siamo un po' in ritardo da Venezia perché siamo in attesa della partenza con immagine della Madonna Assunta di Buon Inizio. Ecco, siamo qui nel porto di San Marco, Venezia. Bellissima giornata, tanti, tanti sono diciamo turisti qui che visitano Venezia, ma siamo in attesa dell'arrivo del quadro della Madonna Assunta di Buon Inizio, poi saliremo sulle gondole. Kochani moi, tak więc oczekujemy jeszcze na przybycie wszystkich, którzy pragną uczestniczyć w tym niezwykłym wydarzeniu, jakim będzie wspólna modlitwa właśnie na gondoli, wioząc obraz Matki Najświętszej. A teraz popatrzmy jeszcze na piękne obrazy tu z Wenecji w oczekiwaniu. Allora vediamo adesso queste bellissime immagini aspettando arrivo di altre persone che inizieremo fra poco il nostro viaggio. Vi faccio vedere adesso un po' immagini qui dal porto, dalla stazione di San Marco a Venezia. Zobaczcie, piękny dzień, o to prosiliśmy Matkę Bożą, a teraz popatrzmy jeszcze na te piękne obrazy tu z Wenecji.
Gondole już są w zasadzie przygotowane. Czekamy tylko na przybycie wszystkich. I gondolieri sono già, possiamo, in attesa della nostra partenza. Przypomnijmy, że wielu pragnie tutaj właśnie, aby ta modlitwa się odbyła dzisiaj, ponieważ mają żywo przed oczami to, co tu w Wenecji stało się nie tak dawno, gdy woda zalała wiele, wiele domów. Mam tutaj razem ze sobą osoby, które również ucierpiały w tej ostatniej powodzi tutaj, można powiedzieć, w Wenecji. No trudno mówić w Wenecji o powodzi, no ale naprawdę tak też jest czasem, że zalewa ich te domy tutaj. Allora, carissimi, qui da Venezia ho le persone anche che hanno subito i danni quando l'ultima volta sono qui, l'acqua si è alzata molto e hanno perso tante cose, anche erano danni economici molto grossi. Czekamy więc dalej na wspólną modlitwę. Trochę opóźnia się ta dzisiejsza nasza pielgrzymka, bo tak trzeba nazwać. To pielgrzymka z Matką Najświętszą. Tak, oczekujemy właśnie na jej rozpoczęcie. To są ostatnie, można powiedzieć, godziny, kiedy obraz Matki Bożej Wniebowziętej dobrego początku przebywa na terenie Italii w najbliższy piątek, właśnie w południe, dokładnie 6 sierpnia. Będziemy witać Matkę Bożą w Miliczu, a później uroczyście przez kapłanów, biskupów Katolickiego Kościoła Narodowego zostanie obraz przeniesiony do kaplicy biskupiej i tam rozpocznie się pielgrzymka. Pielgrzymka najpierw też do parafii naszej wspólnoty Kościoła, a także do różnych osób w domach. Matka Boża jednoczy na modlitwie każdego z nas. Tutaj osoby, które spotykałem przed chwilą, będąc tutaj w jednym z pobliskich barów, kiedy zobaczyli, wszedłem z krzyżem Pana Jezusa, więc mówią: ksiądz z krzyżem, tym drewnianym właśnie.
My tutaj grzesznicy jesteśmy. A ja mówię, no tak, któż jest bez grzechu, niech rzuci kamieniem. No ale, moi drodzy, później rozmowa potoczyła się dalej i ci, którzy tam byli, ja mówię, no tak, ale jeśli jesteście grzesznicy, potrzebujecie spowiedzi. Może chcielibyście przystąpić do sakramentu pokuty. Bardzo im się to podobało, że po prostu pytam o sakrament pokuty, bo przecież przebaczenie, jakże ważne, kochani moi, przebaczenie. Allora, quando, cari fratelli e sorelle, sono andato qui a uno dei ristorantini qui vicino, poco tempo fa con il crocifisso, quello di legno che voi conoscete, allora hanno visto che sacerdote, ho detto sì, sono sacerdote, ma l'hanno detto siamo peccatori, ma chi è senza peccato butta la pietra. Ecco, qui sono arrivate le persone e poi ho chiesto loro, allora andate per fare la confessione. Ecco, możemy obserwować, jak właśnie, nie wiem jak nazwać, gondolierzy, tak, gondolierzy przygotowują się właśnie już do tej naszej pielgrzymki. Allora voi partirete, no? Con noi, voi. Sì. A więc mówią, pytam się. Sì, sì. A więc, certo. A więc pytają się, czy wyruszymy z obrazem Matki Bożej. Właśnie mówię tak, z tym wizerunkiem wniebowziętej Pani Królowej Dobrego Początku, przed którą modlił się święty Jan Paweł II u początku kapłaństwa. Oto możemy na żywo oglądać z Wenecji przybywających, moi drodzy, teraz piękny dzień. Naprawdę, chociaż przewidywano dzisiaj deszcz, burzę, ale myśmy prosili Matkę Bożą. Maryjo, prosimy, bo przecież to dla Ciebie. Dzisiaj chcemy Cię szczególnie uczcić tutaj w Wenecji. Allora, bellissima giornata, noi tanto l'abbiamo chiesto. Maria, abbiamo per te tutto vogliamo organizzare, perché tu sei la nostra regina, tu sei la nostra forza. Per quello abbiamo questa bellissima giornata, guardate. Quanto mi piacerebbe di avervi tutti qua. Jakże bym chciał was wszystkich tu zabrać do tych pięknych miejsc, ale chociaż przez ten obraz jesteście zjednoczeni razem. Allora, almeno per questa immagine siamo tutti, tutti insieme.
Nadal oczekujemy, moi drodzy, na przybycie pielgrzymów. Tak, bo tak trzeba nazwać, pielgrzymów, no bo wsiądziemy do gondoli. W jednej gondoli pojadą 4 osoby i obraz Matki Bożej, a w innej kolejne osoby i będziemy się wspólnie modlić. Allora, in una gondola saliranno, diciamo, quattro persone, immagine della Madonna e poi in altra altre persone. Allora, carissimi, stanno arrivando già, ci hanno comunicato già, a więc już jesteśmy bardzo blisko tego szczególnego momentu, kiedy wyruszymy z wizerunkiem Matki Bożej. O właśnie, pielgrzymi, którzy wezmą udział właśnie razem z nami, przybywają właśnie tutaj w tym battello, tak się nazywa battello, a więc w tej łodzi, którą widzimy, podjeżdża tutaj na stację San Marco w Wenecji. A więc allora quelli che con noi partiranno con Maria in questo pellegrinaggio sono arrivati, adesso vediamo da vivo con battello qui a Venezia e poi subito la partenza. A więc cieszę się, że możemy wspólnie przeżywać nawet i przyjazd tych, którzy wezmą udział w tej niezwykłej pielgrzymce. Marzyło mi się, przyznaję się wam, tak bardzo mocno, aby właśnie w ten sposób zakończyć, aby w ten sposób można było uczcić Matkę Bożą. Quanto ero felice che proprio in questo modo noi faremo questo pellegrinaggio di Maria. Quasi conclusione. Allora? No qui, gondolieri, di fronte ai Giardini Reali. Siamo qui. Loro... Sì, siamo già vicino ai gondolieri. E loro lo stanno aspettando, lo so. Venite. Dovete arrivare le gondole, vedi? Ok, vabbè. Kochani moi, więc w tej chwili, na chwilę będziemy musieć rozłączyć się. Dosłownie za 15 minut połączymy się na nowo. Będzie można za 15 minut nową transmisję. Za 15 minut pytam tutaj odpowiedzialnych za transmisję, czy będziemy mogli się połączyć. Więc kochani moi, proszę was, którzy jesteście, a więc dokładnie za 15 minut, może za 10, będziemy połączeni znowu.
Więc bardzo Was zapraszam na transmisję. Zaraz zostanie ona wstawiona również na portalu. 10 minut. Fra 10 minuti faremo 10-15 minuti di nuovo in diretta da Venezia con la partenza con quadro della Madonna. Fra un quarto d'ora ci vediamo di nuovo perché saremo già nelle gondole. Dobbiamo fare adesso check-in. A więc musimy rozpocząć check-in wejścia na gondolę. Za 15 minut jesteśmy znów połączeni na żywo. Czuwajcie.